Dzień dobry, nazywam się Michał Wendt i chciałbym przedstawić zadanie instalacji i konfiguracji serwera Asterisk. Zadanie czwarte. Mam tu czyste Ubuntu, jeszcze nic na nim nie zrobione. Znaczy, zrobiłem już na nim podstawowe właściwie <laughs> dwie polecenia, czyli apt-get update i upgrade, ale poza tym to jeszcze nic, więc jest system gotowy. Przechodzimy na konto roota. Kilka poleceń będzie tego potrzebowało. I skoro chcemy instalować serwer Asterisk, no to musimy zainstalować Asteriska. Asterisk. Potwierdzamy. Czekamy chwilę na instalację. Asterisk ma właściwie tylko dwa pliki konfiguracyjne, nie będzie tutaj dużo do przygotowywania. Będę prowadził przez ten serwer rozmowę pomiędzy tymi dwoma Ubuntu tutaj przygotowanymi. Na nich już wcześniej zainstalowałem specjalny program. Tutaj dużo nie było do roboty, nazywa się Linphone. Jest na obu ta sama wersja. Nic w nim do konfiguracji nie ma, tylko trzeba będzie go uruchomić, ale to do niego przejdziemy za chwilę. Pierwsza sprawa po instalacji. Spójrzmy, czy faktycznie wszystko działa. Asterisk faktycznie został zainstalowany. I w takim razie możemy uznać, że jest OK póki co. Tak jak widać, Asterisk działa tutaj, na mojej wirtualnej maszynie. Tak jak mówię, Asterisk ma dwa główne pliki konfiguracyjne. Będziemy musieli do nich przejść. Gedit to będzie etc asterisk, oba są właśnie w tym katalogu. I pierwszy z nich to jest extensions.conf. W tym pliku już sobie przygotowałem wcześniej. Możemy usunąć wszystko. Wszystko tu właściwie jest zakomentowane, więc i tak dużo to nie zmienia. Przygotowałem sobie wcześniej już fragment kodu. Zamiast go pisać ręcznie, omówię tylko, co tutaj jest napisane. Stwierdzamy tutaj, że będziemy tworzyli komunikację peer-to-peer. Tak, i jak komunikacja właśnie wygląda? No odebranie, odtworzenie naszego bipa, czyli tego oczekiwania na rozmówcę. Tak, tu jest nasze połączenie. Tu jest nasze, i tutaj jest właściwie zakończenie naszego połączenia z rozłączeniem się. Tak, zapisujemy ten plik i przechodzimy jeszcze do jednego pliku, też w etc asterisk, tylko ten się nazywa pjsip.conf.
Okay. Tak samo jak we wcześniejszym możemy wszystko usunąć. Też sobie przygotowałem tutaj, ten plik jest troszeczkę dłuższy. Ok. Tutaj na wszelki wypadek poprawię spację. Tak. O co w tym pliku chodzi? Będziemy tutaj mówili o komunikacji po protokole UDP. Tworzymy w tym pliku dwóch użytkowników, 6001 i 6002. Ich ustawienia tu wyglądają identycznie, więc tylko omówię jednego z nich. Mówimy to o użytkowniku końcowym. Tak, będzie komunikował się naszą komunikacją peer-to-peer, którą przed chwilą ustawiliśmy. I pozwalamy mu tutaj na kilka protokołów. Tak najważniejsze, co tu się dzieje, to protokół, przepraszam, formatów. VP8 to jest format konwersji wideo, kompresji wideo, przepraszam. P9 to jest format kodowania wideo, to też jest format kompresji wideo. Tutaj stwierdzamy, że zostanie zautoryzowany jako 6001 właśnie. Tutaj właśnie mamy naszą autoryzację. Tak, autoryzacja będzie się odbywała po naszym haśle i to jest login naszego użytkownika. 6001 będzie, tak samo jak będzie się nazywał. I to jest jego hasło, Michał1. I ostatnie tutaj jeszcze tylko na ile kontaktów pozwalamy naszemu użytkownikowi. Tak jak mówię, w drugiego użytkownika wygląda to tak samo, więc nie ma tutaj więcej co omawiać. Ok, jeśli chodzi o konfigurację, to już jesteśmy tak naprawdę na końcówce. Teraz wejdziemy tak jak wcześniej do Asteriska, asterisk -r. Jesteśmy w środku konsoli asteriskowej. Musimy zrobić core reload, reload. Oczywiście, OK. Przepraszam. Reload. Teraz. Errory są jak najbardziej prawidłowe. Wszystko tu jest, wszystko tak powinno wyglądać, więc jest dobrze. Restart now. Tak, zostaliśmy wyrzuceni, no bo Asterisk się zresetował. Możemy teraz do niego wrócić. I nasz serwer już stoi. Wejdziemy na naszych nowych dwóch Ubuntu. Na pobrany tutaj wcześniej program. Jeszcze ważny element. Spójrzmy.
Jakie IP mają nasi użytkownicy? Się upewnimy, 107 i 112 jakby co. Tak, zresztą tutaj. A, dobra. I teraz tak, już wcześniej ustawiłem tu użytkownika, ale będziemy musieli go teraz poprawić. Sprawdzimy, jakie IP ma nasz serwer. Jeszcze 108 jest nasz serwer. Ok. Co musimy zrobić? Musimy wejść tutaj do domu, Assistant, Use a SIP account i zarejestrować się jako 6001. Tutaj jest 6002, przepraszam, to jest 6001. Oboje muszą zrobić to samo. 6001. SIP domain to jest właśnie adres naszego serwera 192, 168, 1 i sprawdziliśmy, że jest to 108. Tu jest to samo. Password podaliśmy Michal 2 i Michal 1. Powinno zadziałać. Potwierdziło, potwierdziło. OK. Teraz możemy sobie dodać znajomego. Kontakt. Mamy tu stary kontakt, ale to już jest nieodpowiednie oczywiście. Nazwiemy go 6001, to jest nasz znajomy, tak. I kontakt musi wyglądać w ten sposób. 6001 małpa 192 168 1 108 teraz. Ok, wszystko wygląda dobrze. Tylko na jednym z nich musimy dodać nasz kontakt. Save. Mamy swój nowy kontakt i możemy do niego od razu zadzwonić. I jak widać, komunikacja się odbywa. Jeszcze spojrzymy po tej stronie. Żeby TCP dumpa potrzebujemy sudo TCP dump. Oczywiście, ale to będzie, o właśnie, za bardzo dużo ruchu. Możemy na hoście 192, 168, 1 i specjalnie sprawdzaliśmy, jeden z nich był 107, prawda? Pomyliłem się, przepraszam. Na przykład ten, jaki ma IP. Ten ma 107, dobrze. O, są w tym momencie w połączeniu?
Nie są. Chyba niechcący przerwałem połączenie po tej stronie. I teraz sprawdźmy, czy wszystko jest nasłuchiwane. No, pisałem tutaj 1, 101 oczywiście, 107. O. Połączenie się odbywa, tak jak widać. Cały czas 112 komunikuje się ze 107, tak, po UDP, tak jak mówiliśmy wcześniej. I to wszystko są właśnie w tym momencie paczki dźwiękowe, kiedy te dwa konta ze sobą rozmawiają. Tak jak widać, wszystko działa. Dziękuję bardzo. Michał Wendt.